Witejcie wszyscy. Bardzo sie ciesza, że zaś sie widzymy. Trocha mie tu niy było, bo tam sie roztōmajte rzeczy mi dzioły. No ale jŏ niy ô tym. Tak żech se pōmyślała, roztōmili, że dziśki to już musza trocha do wŏs pogŏdać. A ô czym? Tōż wiycie, że jŏ czynsto gŏdōm ô tym, co mi sie tyż tak dzieje i jako to sie mŏ do psychologije. No tōż dziśki wōm powiym ô tym, jako to je, jak sie straci cołki Facebook. Jŏ myśla, że wiela z wŏs, co mie tutaj ôglōndŏ, to mŏ kōnta na tym Facebooku, niy? No i tam, wiycie, macie tam roztōmajtych kamratōw, jakeś tam fotki, jakeś rzeczy. No i tam sie abo sie sam z kimś gŏdŏ, abo bez tego Messengera, abo bez coś. No i to już wiycie, jak to działŏ, niy? No i jŏ tyż taki Facebook żech miała. I musza wōm sie przyznać, bez moja gupota, żech klikła tam, kaj niy trza. No i tak krōtko, niy mōm nic. I tak mi pedzieli, że chyba już nic niy byda miała. Jak mi nam nawet nazŏd dadzōm te kōnto, to ôno bydzie pewnikiym puste. No tōż myśla, że już nigdy tego, co żech tam miała, niy ôdzyskōm. A wiycie, roztōmili, to było jakeś pŏranŏście lŏt. Co tam, wiycie, te roztōmajte fotki, jake tam gupoty, jake gŏdki, te wszyjske moje kamraty. No tōż se wyobraźcie, że w piyrszym mōmyncie to żech se pōmyślała: „Jerōna, co jŏ terŏzki zrobia?” Bo to wszysko, brzidko powiym, szlag trafiōł, niy? I niy ma, i niy bydzie. No i co? No i terŏzki tu bydzie ô tyj psychologiji. Co to idzie zrobić? Bo wiycie, roztōmili, jak sie nōm co straci i jak sie nōm co dzieje niydobrego, to możymy se dwie rzeczy zrobić. Abo możymy se pedzieć: „Jerōnie, co jŏ terŏzki zrobia, niy mōm tego, tragedyjŏ i kōniec, niy?” Abo możymy se pōmyśleć, że to je choby takŏ szansa. Możno coby ôd nowa coś zaczōńć, możno coby se trocha pōmyśleć, czy doprŏwdy tela tam mi tego było potrzebne, co żech tam miała. Możno jŏ terŏzki tam se przeglōndōm. Wiym, wiela tych ludzi, kerzy tam byli, to byli richtig moje kamraty, a wiela tam sie, wiycie, wpisało i żech ani niy wiedziała, czy ôni żyjōm, czy ôni kajś tam sōm, bo wiycie, jak to je, niy? Kajś tam coś poklikŏcie, ftoś sie wpisze. A terŏzki jŏ se pōmyślała, terŏzki mōm takŏ szansa, coby se zaczōńć ôd nowa. I niy moga terŏz tu siedzieć i ślimtać, że niy mōm, no bo niy mōm i niy bydzie. Ino trza sie brać i możno to do czegoś mi sie tyż przidŏ.
No i to ino bych tela żech chciała pedzieć dziśki, że kożdŏ rzecz, kerŏ wōm sie dzieje, możno potraktować, choby to była do wŏs jakŏś szansa, możno coś zmiynić, możno do czegoś to sie wōm przidŏwŏ, choćby to było take, no, niyzbyt fajne i niyzbyt przijymne. No tōż wiycie, to ino tela żech wōm chciała pedzieć. Myślã, że zaś sie do wŏs ôdezwã, ale wiycie, roztōmajte rzeczy sōm w tym życiu, niy poradzã wōm pedzieć, kedy to bydzie. Postarōm sie, coby to było tak kole tydnia, dwōch tydni, coby tam zaś nowy filmik tutaj kajś wrazić. A terŏzki to sie pożegnōmy. Trzimcie sie, do zobŏczynia zaś. Pyrsk.